Nasz spektakl to również prezentacja świata szlachty dawnej Polski. To swego rodzaju rekonstrukcja repertuaru tańców staropolskich. Niestety nie posiadamy traktatów tanecznych, w których moglibyśmy znaleźć notacje repertuaru tańców polskich, ale mamy inne źródła. Francuski mistrz tańca Thoinot Arbeau w swoim traktacie Orchezografii z końca szesnastego wieku wspomina o polskich tancerzach. Pisze o tym, że tańczą oni w cholewach, na wysokich obcasach i dzięki temu mogą wykonywać kroki akcentowane oraz różne inne typowe dla polskich tańców, na przykład chołupce. Taniec polski dawnej szlachty to taniec specyficzny, taki, w którym kostium, czyli kontusz, żupan, ale też i elementy takie jak szabla grają bardzo dużą rolę. To rekwizyty, które wykorzystywane są w gestach, w rozmowie, w różnych sytuacjach tanecznych. I myślę, że w naszym spektaklu Pan Twardowski - Igraszki w Barbakanie znajdziecie wszyscy tego rodzaju elementy.
No, legenda o Janie Twardowskim łączy kilka, kilka wątków i w tej legendzie prawdopodobnie ukrywa się kilka, może kilkanaście osób. No i pewien taki ważny okres historyczny w dziejach Polski, mało tego Europy, mało tego świata. To jest czas, to znaczy szesnasty wiek, kiedy pojawia się bardzo dużo legend takich mistycznych, legend alchemicznych. I one się pojawiają nie przypadkiem, bo to jest czas, kiedy Europa wyczerpała prawie że doszczętnie swoje zasoby złota i srebra. Wielu władców, najważniejszym takim władcą był Rudolf drugi Habsburg, ale nasz Zygmunt trzeci Waza mu nie ustępował, dało wiarę pojawiającym się wówczas alchemikom, którzy twierdzili, że jak się doda do innego metalu roztopionego piątą esencję, czyli taką esencję tajemniczą, stąd kwinta esencja, to nastąpi, to nastąpi transmutacja i ten metal się zmieni w inny metal. Powiedzmy, że Jana Twardowskiego historia nie notuje, ale notuje Piotra Twardowskiego. Mniej znaną postacią z legend, ale znaną w ogóle, jest inny alchemik w Krakowie, Michał Sędziwój, który prawdopodobnie w legendzie skleił się z Janem Twardowskim. To był autentyczny alchemik, który prawdopodobnie też demonstracji pewnej dokonał. Wszyscy twierdzą, że zamienił ołów w srebro. Prawdopodobnie po prostu pokrył warstwą ołowiu monetę srebrną, wsadził do ognia, no i wyszło srebro i wszyscy mówili wow. Zygmunt trzeci Waza podobnież wierzył w to, że szybko pozyska ogromną ilość srebra.
Uwierzą.
Gdzieś pomiędzy tymi alchemicznymi legendami pojawia się nasz Jan Twardowski, który też zajmował się alchemią, też właśnie robił różne sztuki i różne sztuczki. I gdzieś pojawia się myśl taka, że on miał swoją pracownię w Krzysztoforach. Byliśmy strasznie zdziwieni, kiedy robiliśmy kilka lat temu pierwsze badania architektoniczne i kiedy w piwnicach znaleźliśmy bardzo dziwną rzecz, no, tajemniczą właśnie, taką no, magiczną. Wiecie, w piwnicach znaleźliśmy dwa pomieszczenia, które po pierwsze są polichromowane. Bardzo rzadko ktoś polichromował, malował po prostu pomieszczenia piwniczne. Po co? Po drugie są polichromowane nieantropomorficznie, tam są takie tajemnicze wici roślinne, jakieś zioła wymalowane na ścianie, jakieś dziwne rzeczy, ale co ciekawe, są tam dwa paleniska, takie piece alchemiczne. To zresztą było bardzo ciekawe wydarzenie, odkryć piec alchemiczny i zobaczyć sadzę, która prawdopodobnie była sadzą szesnastowieczną.
Kilkaset lat.
Kilkaset lat zamurowany piec. A legenda o Janie Twardowskim przecież najbardziej znana. To mówi oczywiście, że, że Twardowski pozyskał zdolność do wykonywania magicznych tych, tych czynności, no bo zawarł pakt z diabłem.
Tak, podpisał cyrograf,
Niebezpieczny, podpisał cyrograf. Więc mógł te wszystkie rzeczy robić, no ale oczywiście w zamian za to obiecał diabłu duszę. No tam oczywiście jeszcze Mickiewicz do tego swoje dopisał. Wiadomo, że jak będzie w Rzymie, to tą duszę odda, no i wtedy diabeł ją posiądzie. No a diabeł uwielbia posiadać duszę. Trzeba uważać. No złapał go w karczmie, która się miała nazywać Rzym. Według jednych była to karczma w Suchej, według innych karczma w Pychowicach. W Pychowicach ta karczma nie istnieje, w Suchej akurat istnieje. Yy, Twardowski według Mickiewicza się no, sprytnie wywinął, yy,
prezentując swoją żonę. <laughs>
prezentując swoją żonę, która trudną kobietą była, ale według legendy tej autentycznej to jednak musiał się po prostu poddać, no i się poddał, został porwany, jechał do tych, czy też leciał do tych, do tych, do tych, do tego piekła, by No, pojawia się ten kogut, według jednych to ten diabeł, według innych to tam po prostu postać, którą Twardowski ze sobą wziął, bo był taki jego kogut magiczny wytresowany.
Tak. Do urodziwych, tak, tak, tak. No właśnie, kogut.
No, ale w każdym razie, jak Twardowski był ciągnięty przez te diabły, no to zobaczył w pewnym momencie na dole farę mariacką, zaczął śpiewać godzinki, no diabeł nie wytrzymał tych godzinek, go tam zostawił. To było tuż przy księżycu, no więc Twardowski został na tym księżycu.
Tak, a wspomniałeś o kogucie.
Kur, czyli kogut, jest bardzo silnym takim symbolem mieszczańskim. No, we Francji no, przebił się, jak wiadomo, do herbu państwowego, no, ale jest bardzo silnym takim symbolem mieszczańskim, dlatego, bo kur, czyli kogut, no po pierwsze wcześnie rano wstaje i pieje, po drugie jest bardzo czujny, po trzecie jest waleczny.
Tak, tak.
W związku z tym kur był takim symbolem czujnego, gotowego do obrony miasta.
Legenda o panu Twardowskim jest nierozerwalnie związana z Krakowem, z Muzeum Krakowa. Jest
Jest mitem, jest mitem, to znaczy mitem, czyli opowieścią, która zawiera w sobie pewną istotne, no bo mit to jest taka opowieść, która zawiera w sobie takie prawdy, które są ponadczasowe, które się zawsze sprawdzają, prawda? Pogoń człowieka za majątkiem, siła majątku jako takiego, no, wola, pogoń za młodością, wola do rozwiązywania różnych trudnych rzeczy.
za młodością.
No i też no, człowiek, który gubi swoją osobowość, oddając się temu mirażowi sławy, prawda? No bo Twardowski zapłacił za to cenę największą.
No i nieśmiertelność, prawda? W pewnym sensie.
No nieśmiertelność, ale nieśmiertelność, co to za nieśmiertelność psiakość w takiej kompletnej, kompletnej samotności, prawda? No to jest taka nieśmiertelność, która jest klątwą zarazem, prawda? Więc gdzieś w tym, w tym, w tym micie o Janie Twardowskim pojawiają się takie, no, takie niezbywalne prawdy, które gdzieś tam człowieka dotykają.
Jaki był taniec staropolski? Jak wyglądały formy taneczne w tamtych czasach? Był to taniec niezwykle teatralny, bardzo ekspresyjny, bardzo retoryczny. Używał wielu wyrazistych gestów. Tak jak pisał Mickiewicz o polonezie, każdy szlachcic tańczący dawne tańce polskie jednocześnie podkręcał wąsa, ale odrzucał też wyloty kontusza, a przede wszystkim tańczył z wielką atencją do swojej partnerki. Ten sposób prowadzenia partnerek, te figury, które istniały w polskich tańcach, tak specyficzne, bardzo zawsze zachwycały wszystkich zagranicznych obserwatorów i przyjeżdżających do Polski gości. Ponieważ prowadzenie tancerki w parze za rękę, a nawet czasem chwytanie jej w pasie, tak jak u nas dzieje się to w figurach mazurowych, było czymś bardzo szokującym, a nawet zaskakującym dla świata zachodniego. Ta żywiołowość, ta niezwykła y, wyrazistość polskich tańców zawsze zachwycała i czasami niezwykle inspirowała innych choreografów.